Francuska policja przeszukała paryskie biuro portalu X należącego do Elona Muska. Stany Zjednoczone miały porozumieć się z Indiami w sprawie kształtu nowej umowy handlowej. Amerykańska marynarka wojenna zestrzeliła irańskiego drona. Były prezes Europejskiego Banku Centralnego wzywa do przekształcenia Unii Europejskiej w federację. Partia wicepremiera Włoch Matteo Salviniego mierzy się z poważnym rozłamem. Szef FIFA opowiada się za przywróceniem Rosji do międzynarodowych rozgrywek piłkarskich. Środa, czwartego lutego, to jest Układ Poranny. Michał Ziomek, zapraszam. Francuska policja przeszukała paryskie biura należącego do portalu X Elona Muska. Działania funkcjonariuszy mają zmusić platformę społecznościową do przestrzegania krajowego prawa. Policjanci we wtorek rano wkroczyli do lokalnej siedziby X w Paryżu. Wydział do spraw cyberprzestępczości tamtejszej prokuratury we współpracy z Europolem prowadzi śledztwo dotyczące publikowania zakazanych treści. W ostatnich tygodniach jeden z najpopularniejszych portali społecznościowych był krytykowany za możliwość przerabiania zdjęć przez jego użytkowników. Narzędzie sztucznej inteligencji Grok pozwalało między innymi na publikowanie treści o charakterze seksualnym. Chatbot modyfikował również fotografie ukazujące nieletnich. Ponadto na X mają być zamieszczane treści negujące Holokaust. W cytowanym przez telewizję France dwadzieścia cztery oświadczeniu prokuratura w Paryżu podkreśliła, że jej działania mają zapewnić przestrzeganie prawa przez serwis X. Jego właściciel Elon Musk został wezwany na dobrowolne przesłuchanie wraz z byłą dyrektor generalną firmy Lindą Yaccarino. Ma się ono odbyć dwudziestego kwietnia. Swoje postępowanie wobec podmiotów należących do amerykańskiego miliardera wszczęły też organy kontrolne Wielkiej Brytanii. Podobnie jak francuska prokuratura, zbadają one kwestie tak zwanych deepfake'ów pojawiających się na łamach X. Postępowanie będzie prowadzone pod kątem przestrzegania przepisów w zakresie ochrony danych osobowych. W zeszłym tygodniu Grokiem w związku z generowanymi przez niego treściami zajęła się też Komisja Europejska. Stany Zjednoczone miały porozumieć się z Indiami w sprawie kształtu nowej umowy handlowej. W ostatnich miesiącach cła nakładane na Delhi przez Waszyngton wywołały kryzys w obustronnych relacjach. O osiągnięciu konsensusu poinformował amerykański prezydent Donald Trump. Ogłosił on, że po bezpośredniej rozmowie telefonicznej indyjski premier Narendra Modi zgodził się wstrzymać zakup rosyjskiej ropy naftowej. Zainteresowane strony nie przekazały żadnych szczegółów na temat porozumienia. Zakończenie negocjacji zostało potwierdzone przez ministra handlu Indii Piyusha Goyala. Zapowiedział on, że dokument zostanie podpisany w najbliższym czasie. Goyal nie poinformował, czy zgodnie z twierdzeniami strony amerykańskiej jego kraj zacznie kupować ropę od tamtejszych producentów oraz czy zniesie on całkowicie cła na produkty pochodzące z Ameryki. W poniedziałek przywódca U S A ogłosił obniżenie opłat nałożonych kilkanaście miesięcy wcześniej na import produktów z Indii. Dotąd cła wynosiły pięćdziesiąt procent, a po decyzji Trumpa zostaną zredukowane do poziomu osiemnastu procent.
Według dziennika The Times of India Rosja nie otrzymała informacji od Indii o wstrzymaniu zakupów produkowanej przez nią ropy naftowej. Indyjskie rafinerie nie są w stanie zrezygnować z surowca z dnia na dzień, dlatego oczekują one wprowadzenia specjalnego okresu przejściowego na dostosowanie się do zmian. W styczniu Indie importowały dziennie około miliona dwustu tysięcy baryłek ropy z Rosji. W ciągu ostatnich czterech lat stały się one głównym nabywcą rosyjskiego surowca. Amerykańska marynarka wojenna zestrzeliła drona zbliżającego się do jej lotniskowca. Teheran ma zacząć uczciwe i sprawiedliwe negocjacje z Waszyngtonem. W ostatnich kilkunastu dniach siły zbrojne Stanów Zjednoczonych zwiększyły swoją obecność na Bliskim Wschodzie. Na Oceanie Indyjskim, niedaleko irańskich wód terytorialnych, pojawiły się amerykańskie lotniskowce i niszczyciele. Do jednej z jednostek we wtorek po południu miał zbliżać się dron, który został zestrzelony. Amerykanie twierdzą, że bezzałogowy statek powietrzny poruszał się agresywnie nad akwenem Morza Arabskiego i miał mieć niejasne zamiary. W samoobronie został trafiony przez pociski wystrzelone przez jeden z myśliwców. Tego samego dnia nękany przez irańskie okręty wojenne i drona miał być statek handlowy Stena Imperative pływający pod banderą U S A. Statek przepłynął przez cieśninę Ormuz pod eskortą niszczyciela U S S McFaul. Prezydent Iranu Masud Pezeszkian we wtorek potwierdził pojawiające się w poniedziałek informacje o rozmowach ze Stanami Zjednoczonymi. Upoważnił on ministra spraw zagranicznych Abbasa Arakiego do przeprowadzenia uczciwych i sprawiedliwych negocjacji, które mają doprowadzić do zawarcia nowego porozumienia nuklearnego. Dyskusje na ten temat miały zostać wznowione przez Iran po prośbach zaprzyjaźnionych rządów z regionu Bliskiego Wschodu. Amerykański prezydent Donald Trump zapowiedział, że wydarzą się złe rzeczy, jeśli umowa w sprawie irańskiego programu atomowego nie zostanie podpisana. Pogłębia się kryzys we włoskiej lidze kierowanej przez wicepremiera Matteo Salviniego. Swoje nowe ugrupowanie oficjalnie utworzył dotychczasowy zastępca sekretarza generalnego prawicowej partii. Europoseł Roberto Vannacci w ubiegłym tygodniu groził opuszczeniem ligi. W poniedziałek nie doszedł on do porozumienia z jej liderem. Salvini próbował załagodzić spór między bardziej umiarkowanym i radykalnym skrzydłem kierowanego przez siebie ugrupowania. Radykałowie na czele z Vannaccim krytykowali zbyt centrową linię ligi oraz ich koalicjantów z Narodowo-Konserwatywnej Partii Braci Włochów. Sprzeciwiali się oni zwłaszcza pomocy udzielanej Ukrainie przez premier Giorgia Meloni. Vannacci w ubiegłym roku został zastępcą Salviniego. Teraz zapowiada utworzenie nowego projektu politycznego pod nazwą Przyszłość Narodu. Ugrupowanie ma być prawdziwą, spójną i nacjonalistyczną siłą. Włoski wicepremier nie kryje rozgoryczenia postawą Vannacciego. Salvini nie tylko przyjął go do swojego ugrupowania, ale w ubiegłym roku uczynił go swoim zastępcą. Ta decyzja wywołała zresztą niezadowolenie wśród części innych wpływowych polityków ligi. Dziennik Il Giornale przypomina, że lider Przyszłości Narodu zdobył wcześniej rozpoznawalność dzięki wydanej przed trzema laty książce Świat do góry nogami. Stała się ona bestsellerem z powodu radykalnych poglądów autora na homoseksualizm, feminizm czy Żydów. Vannacci wydał ją bez zgody swoich przełożonych jako czynny generał włoskich sił zbrojnych, za co został zawieszony w czynnościach służbowych na kilkanaście miesięcy.
Były prezes Europejskiego Banku Centralnego Mario Draghi uważa, że Unia Europejska powinna przekształcić się w federację. Tylko wtedy będzie mogła ona liczyć się na arenie międzynarodowej. Zdaniem byłego szefa włoskiego rządu kraje członkowskie wspólnoty nie powinny obawiać się przyspieszenia jej dalszej integracji. Przejście od konfederacji do federacji miałoby nastąpić w obszarach, w których jest to możliwe. Draghi przekonuje, że Unia Europejska liczy się na arenie międzynarodowej tylko w dziedzinach o najsilniejszym stopniu integracji. Przykładem mogą być stosunki handlowe, jednolity europejski rynek czy polityka pieniężna. Dzięki temu w ostatnim czasie udało się jej zawrzeć umowy z Indiami i południowoamerykańskim blokiem Mercosur. Polityka prowadzona przez Chińską Republikę i Stany Zjednoczone, a także agresja Rosji na Ukrainę stworzyły zupełnie nowe realia. Były szef Europejskiego Banku Centralnego w tym kontekście przestrzega przed potencjalnymi skutkami braku federalizacji wspólnoty. Stanie się ona z tego powodu podzielona i zdezindustrializowana. Największą słabością Unii Europejskiej według Draghiego są właśnie dziedziny, które pozostawiają wyłączne kompetencje krajom członkowskim. Chodzi o obronność, politykę przemysłową i sprawy zagraniczne. W tych dziedzinach Europa jest traktowana na świecie jako luźne grono państw średniej wielkości. Włoski ekonomista w przyszłym tygodniu weźmie udział w nieformalnym spotkaniu przywódców Unii Europejskiej. Będzie ono poświęcone problemom związanym z konkurencyjnością europejskiej gospodarki. Przewodniczący Światowej Federacji Piłkarskiej FIFA Gianni Infantino opowiedział się za przywróceniem Rosji do międzynarodowych rozgrywek. Uważa on wszelkiego rodzaju sankcje i bojkoty za nieskuteczne. Szwajcarski działacz powiedział brytyjskiej telewizji Sky News, że należy zastanowić się nad ponownym włączeniem Rosjan do piłkarskiej rywalizacji. W jego opinii zakaz wprowadzony przed czterema laty nie dał żadnych pozytywnych efektów. Zamiast tego miał on przynieść więcej frustracji i nienawiści. Początkowo do międzynarodowych rozgrywek mieliby być przywróceni młodzieżowi reprezentanci Rosji w piłce męskiej i kobiecej. Infantino sprzeciwia się ponadto wprowadzeniu podobnego zakazu w przypadku Izraela. Ogółem uważa on wszelkiego rodzaju ograniczenia i bojkoty za nieprzynoszące pozytywnego skutku. Opowiada się on za zmianą regulaminów Światowej Federacji, aby sportowcy nie ponosili odpowiedzialności za decyzje podejmowane przez przywódców politycznych. Słowa prezesa FIFA skrytykował minister sportu Ukrainy Matwij Bidny. Jego zdaniem wypowiedź Infantino była nieodpowiedzialna, bo w trakcie trwającej wojny na Ukrainie Rosjanie zabijają dzieci. W samych rosyjskich atakach miało zginąć już ponad sześciuset pięćdziesięciu sportowców, w tym stu piłkarzy. Bidny dodał, że to Rosja stara się upolitycznić sport. Rosyjska reprezentacja wraz z tamtejszymi klubami została wykluczona z międzynarodowych rozgrywek po ataku Rosji na Ukrainę przed czterema laty. Państwa europejskie wykluczyły wówczas możliwość rozgrywania meczów z rosyjską kadrą. Informacje przygotował Maurycy Mietelski, nadzór redakcyjny Igor Janke. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite kropka p l. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym.